Cześć, zapraszam Was do kolejnego spotkania przy kawie. Skoro kawka, to i gazeta. A jaka gazeta? Ja mam przy sobie Deutsch Aktuell, Deutsch für Anfänger, czyli niemiecki dla początkujących. Jest to czasopismo, w którym są różne artykuły i do tych artykułów jest stworzony słowniczek, więc wszystkie trudniejsze wyrażenia, słówka są od razu tłumaczone. Powiemy sobie dzisiaj, welches Tier ist intelligent, welches Tier, Tier ist intelligenter und welches Tier ist am intelligentesten. Możemy tutaj zastosować również synonim i możemy powiedzieć, welches Tier ist klug, welches Tier ist klüger und welches Tier ist am klügsten, czyli które zwierzę jest mądre, mądrzejsze i najmądrzejsze. Zapewne w szkole nieraz słyszeliście, że der Affe ist sehr, sehr pfiffig, czyli że małpa jest bardzo sprytna. Kolejne słówko pfiffig. Um, jednak nie, tak nie jest. Ale zacznijmy od tego e, trzeciego zwierzaka, które jest inteligentne, mądre. Później przejdziemy do tego bardziej inteligentnego, do mądrzejszego, a na końcu poznamy to najmądrzejsze zwierzę świata. Tym mądrym zwierzęciem e, jest der Rabe. Der Rabe, czyli kruk. Der Rabe ist intelligent oder der Rabe ist klug. Czyli e, der Rabe zajmuje e, trzecie miejsce. Platz Nummer drei. E, drugie miejsce zajmuje der Affe, czyli der Affe ist intelligenter als der Rabe, czyli e, małpa jest inteligentniejsza, jest bardziej inteligentna niż e, kruk. E, Oder der Affe ist klüger als der Rabe, czyli jest mądrzejsza niż kruk. Und welches Tier ist am intelligentesten? Also am intelligentesten ist der Delfin, czyli delfin jest najbardziej inteligentnym zwierzęciem. Albo der Delfin ist am klügesten, również tak możemy e, powiedzieć. Czyli Nummer eins, der Delfin, Platz Nummer eins, der Delfin, Platz Nummer zwei, der Affe und Platz Nummer drei, der Rabe. Czy wiedzieliście o tym? A może uważaliście, że inne zwierzęta są super inteligentne, są najinteligentniejsze na świecie? Koniecznie piszcie w komentarzach i do zobaczenia w kolejnym spotkaniu przy kawie.